Dzień dobry, witam Was serdecznie, drogie koziorożce. Jest to czytanie dla Was na miesiąc maj, czytanie miesięczne. Kochani, karty są przetasowane już oczywiście dla Waszego znaku, więc teraz póki co aniołki damy na bok, no a z tej talii robimy rozkład ogólny, podstawowy. Więc tak, <clears throat> Koziorożec, maj 2025. Jeszcze zanim karty, to chciałabym Wam serdecznie podziękować za Wasze lajki, za Wasze komentarze, subskrypcje, za kawę, którą mi wirtualnie stawiacie. No i kochani, oczywiście zachęcam do dalszej aktywności na tym właśnie polu, w tych właśnie aspektach. No to jedziemy. A więc mamy kartę głupca, kartę maga, następnie mamy diabła. No, zaczyna się od wielkich arkanów, czyli wygląda na to, że to będzie ważny miesiąc dla Was, drogie koziorożce. Dziewiątka pucharów. <clears throat> Czwórka buław, ale z tej strony to jest negatyw. No i dalej mamy ósemka pucharów, <clears throat> piątka mieczy i ostatnia karta, królowa pucharów. No i jeszcze aniołek do kompletu. No nie próbuj, kocie, przejść przez stół, bardzo cię proszę, <clears throat> bo się mi tu kot czai, kochani. I tu mamy kartę kompromisu. No dobrze. A więc, moi drodzy, tak, no skoro mamy kartę głupca, czyli jakiś nowy początek, tak, jakaś nowa podróż, w którą wyruszamy. Jest to też karta, która symbolizuje taki entuzjazm, taką radość wewnętrzną, tak? Trochę nawet takie wewnętrzne dziecko, kiedy <clears throat> podchodzimy do pewnych tematów właśnie z taką <clears throat> energią radości, jak dziecko, które wszystko robi tak na 100%, jest tu i teraz obecne, zajmuje się czymś, to jest skupione totalnie właśnie na tym. I to jest właśnie takie wszystko i nic, tak? Jest z jednej strony pustka, z drugiej strony nieskończoność. Można ją wypełnić, można być w totalnej próżni. Na pewno jest to zapowiedź czegoś nowego, pójścia do przodu, jakiegoś ruchu, jakiegoś rozwoju. I karty radzą, żeby tworzyć jak gdyby samemu tę przestrzeń do rozwoju, czyli bardziej chodziłoby chyba o to, żeby nie podążać za kimś, nie skupiać się na tym, co ktoś tutaj Wam proponuje, co ktoś Wam tutaj jakby do czegoś Was ewentualnie zachęca, tylko powiedziałabym, że wykorzystywać swoje talenty, swoje możliwości, swoje przemyślenia <clears throat> i za tym podążyć. Może też być tak, że na początku miesiąca pokazuje się ósemka pucharów, czyli być może wróci do Was jakiś pomysł z przeszłości, który w jakimś tam stopniu nie zrealizował się wtedy, albo w ogóle się nie zrealizował i teraz powraca. Czyli przychodzi Wam na myśl, kiedyś na przykład chciałem zrobić to czy tamto, ale wtedy nie wiem, nie było czasu, nie było na to pieniędzy, nie było przestrzeni, nie było jakiejś mojej wytrwałości, żeby to zrealizować. No i teraz ten pomysł wraca. Ale ja bym się chyba nie do końca skupiła właśnie na tym, co wraca z przeszłości, tylko jednak próbowałabym tutaj stworzyć coś nowego, bo macie i głupca, i maga, które obydwie te karty mówią o rozpoczynaniu czegoś nowego. To nie jest powrót do przeszłości, to nie jest jakby kalkowanie czegoś, co już było i skupianie się na właśnie tym, czym już się kiedyś, choćby nawet tylko w jakiejś niewielkiej części, ale zajmowaliście. Więc może to być taka pokusa, ale to nie jest dobry pomysł. Ja myślę, że ten powrót do przeszłości bardzo szybko by się okazało, że tak naprawdę to nie jest nic pozytywnego dla Was, tak? Że właściwie może się zmieniły okoliczności, może się Wam wydawało przez moment, że moglibyście teraz bardziej się w coś zaangażować, ale no powiedziałabym, że ten pomysł jest mimo wszystko skazany na niepowodzenie, na jakieś takie rozczarowanie. No i zamiast zysków, zamiast jakichś pozytywów, byłyby po prostu z tego same straty. I te, nie wiem, jeżeli to byłby pomysł związany też z jakąś inwestycją, no to nie byłaby to inwestycja trafna, tylko wręcz przeciwnie, mogłaby się okazać po prostu porażką. Ale to będzie coś tak silnego, że faktycznie będziecie na tym swoją uwagę skupiać. Nawet można by było powiedzieć i potraktować też jako ostrzeżenie tą kartę diabła, że to może być temat, który no, wręcz by was wciągnął, tak wiecie, w jakiś taki sposób uzależniający w coś, tak? To byłby po prostu zły krok dla was, ale często jest tak, że my nie widzimy czegoś od razu i najpierw na przykład gdzieś tam w środku toczymy jakąś walkę, potem robimy ten pierwszy krok i okazuje się, że jednak trochę to jest wbrew nam, tak, nie do końca byliśmy przekonani, no ale próbujemy. No i pełni takich właśnie jakby sprzecznych emocji, sprzecznych uczuć w środku, nagle się okazuje, że jednak to nie było to, tak? Więc nie ignorujcie też takiego poczucia, co macie w środku, tak? W pewnym sensie można by powiedzieć, powinniście iść za emocjami w tym miesiącu. Czyli jeżeli poczujecie taką niepewność tej sytuacji, to absolutnie w to nie wchodźcie. A z drugiej strony zdajcie sobie też sprawę z tego, że właśnie emocje mogą Was przyciągać do czegoś takiego niespełnionego z przeszłości. Więc trzeba by tu taki balans wyłapać, tak? Z jednej strony słyszeć ten głos intuicji, a z drugiej strony w magu mówimy o tym, że wszystko mamy przemyślane. To jest karta intelektu, to jest karta takiego bardzo umysłu pracującego na bardzo wysokich obrotach, na bardzo wysokim poziomie. Więc też do tego podejdźcie w ten sposób. I ja myślę, że jeżeli to wszystko przemyślicie, jeżeli nad tym wszystkim się tak głęboko zastanowicie, no to po prostu w to nie pójdziecie, bo zobaczycie, że ta sytuacja byłaby dla Was jakimś właśnie być może zniewoleniem, w jakiś sposób odebrałaby Wam stabilność, w jakiś sposób odebrałaby Wam też być może poczucie bezpieczeństwa, tak? Bo to mamy tu na negatywie, tego diabła i czwórkę buław, która mówi o, no w pozytywie oczywiście, o poczuciu bezpieczeństwa, o takiej sytuacji, która jest powodem do radości. A to niestety by tym powodem do radości nie było. Natomiast karty mówią, żeby też zadbać o siebie właśnie na tym poziomie emocjonalnym, żeby sobie sprawiać jakieś drobne przyjemności, żeby się doceniać, żeby się trochę porozpieszczać nawet, a dlaczego nie? Przecież nam się to właśnie należy. Więc kochani, jest to na pewno czas pomysłów, pracy, skupienia, wykorzystywania swoich możliwości, swoich talentów, ale skupcie się po pierwsze na tym, co nowe do Was przychodzi, a po drugie też doceńcie siebie, tak żebyście Wy byli w tym usatysfakcjonowani. Trzeba tu taką równowagę, ten kompromis osiągnąć pomiędzy wysiłkiem a odpoczynkiem, pomiędzy obowiązkowością, odpowiedzialnością, a może taką beztroską i zabawą, taką jak głupiec może sobie zafundować. Więc znajdźcie tutaj ten kompromis. Jeżeli za bardzo w coś wejdziecie, jeżeli pozwolicie się wciągnąć w te szpony, w takie właśnie uzależnienie, to niestety, ale to będzie wasza porażka, więc nie tędy droga. Tutaj musi być ten balans, ten balans musi być zachowany. I tak jak powiedziałam, uważałabym tutaj na sytuację z przeszłości, bo to nie jest coś dobrego i zdrowego dla Was. To tak może wyglądać, tak, wzbudza jakieś emocje, ale weźcie te emocje, przepuśćcie przez umysł. Jakie to są emocje? Bo często jest tak, że nasza pamięć taka emocjonalna nie do końca rozróżnia dobre czy złe. Wzbudziło coś emocje i to zapada nam mocno w pamięć. Na tej zasadzie działa przecież syndrom kopenhaski, tak? Czyli przywiązanie do kata, przywiązanie ofiary do kata. On wzbudza tak duże emocje, że w pewnym momencie organizm, czy nasz umysł, czy nasza podświadomość przestaje rozróżniać. No tam nie ma nic dobrego, tam jest tylko zło, ale sam fakt wysokich emocji jest to uznawane za coś, co nas pociąga i przyciąga i nie umiemy od tego kata odejść, tak? Na tej zasadzie to działa. I tutaj też może wydaje się Wam, że to były jakieś emocje, że to wzbudzało coś w Was, ale pytanie, jakie te emocje były? Czy jesteście w stanie sobie je teraz dokładnie przypomnieć? Bo często wypieramy te złe rzeczy z głowy, z pamięci, nie chcemy się tak jakby tym katować. Więc zastanówcie się, bo to mogło być coś totalnie niezdrowego, co wpędziłoby Was właśnie w jakąś taką sytuację toksyczną, uzależniającą. I wszystko na negatywie właściwie wokół tego by się działo, ale możemy na pierwszy rzut oka tego nie wyczuć, nie zrozumieć, więc przepuśćcie to przez umysł, przeanalizujcie. No to kochani, uczucia. Single. No macie, kochani, nowy początek. Więc myślę, że jest tutaj rzeczywiście szansa na to, żeby wejść w jakąś nową relację, żeby poznać kogoś nowego, ale zaznaczam, nowego. Nie przypominajcie sobie o jakichś wracaczach, odchodzaczach i tak dalej, o kimś, kto był, poszedł i teraz chce na przykład wrócić. Nie wiadomo z jakiego powodu, nie wiadomo po co. Absolutnie nie, kochani. To jest wasze niepowodzenie. Więc nie wracamy do przeszłości, nie odsmażamy starych kotletów. To już było, to se nevrati, tak? A gdyby się chciało wrócić, to wy mówcie stanowczo nie, bądźcie tutaj stanowczy. Dlaczego? Bo to się pokazuje jako porażka, jako przegrana, jako coś, co będzie waszym uzależnieniem. Być może byliście w jakiejś relacji toksycznej, udało się wam z niej wyrwać, ale ten ktoś ciągle próbuje jeszcze pociągać za sznurki i sprawdza, na ile jeszcze ma tutaj siłę działania, na ile jeszcze może wami manipulować, na ile jeszcze ma po prostu swój wpływ na was. Czy to jest, czy tego nie ma i sobie sprawdza. No i to sprawdzanie właśnie może też być taką próbą nawiązania znowu kontaktu. Czy ona jeszcze, czy on odpowie, czy się da zahaczyć i jak to będzie wyglądało. Więc miejcie tego, kochani, świadomość. To nie jest nic dobrego. To was wytrąci, kochani, z równowagi. To wam odbierze poczucie stabilizacji, to wam odbierze poczucie bezpieczeństwa.
Szczególnie jeżeli to była jakaś osoba właśnie toksyczna, kontrolująca, manipulująca. No diabeł jest diabłem, moi drodzy, i nie ma tutaj co się nad tym jakoś wiele rozwodzić, więc po prostu uważajcie. Natomiast jeżeli coś nowego znajdziecie, spotkacie i będziecie, i teraz znowu tu jest to połączenie umysłu i emocji. Jeżeli na wszystkich poziomach, zarówno umysłowym, jak i emocjonalnym, będzie Wam tu, że tak powiem, wszystko działać i będziecie dobrze odczuwać, po prostu pozwólcie sobie poczuć tego nowego człowieka, tą osobę, która do Was przychodzi. Jeżeli ją poczujecie dobrze, ale do tego jeszcze też umysł będzie mówił tak, tak, tu jest wszystko, tu się zgadza, tu jest prawda, tu jest uczciwość, to wtedy możecie próbować. Ale bądźcie naprawdę czujni, żebyście nie dali się no, wciągnąć w jakieś właśnie niestety chore relacje, chore sytuacje. Nie dajcie się po prostu wciągnąć w coś złego. Tu też myślę, że warto byłoby trzymać się mocno swoich zasad i też nie robić niczego wbrew sobie. Jeżeli jakakolwiek część waszego, nie wiem, mózgu, waszego serca, jakakolwiek cząstka mówi nie i ostrzega was, to kochani, nie ignorujcie tego, tylko wręcz przeciwnie, trzeba za tym podążyć. Nie wolno podejmować żadnych decyzji wbrew sobie. Tak? Trzeba siebie po prostu słuchać i też ufać sobie, ufać swoim emocjom, swoim odczuciom. No to kochani, związki. Więc tak, nowy początek, jak we wszystkim, tak. Ja myślę, że tutaj może też być w ten sposób, ten nowy początek trzeba odebrać jako dziecko po prostu, więc u jakiegoś koziorożca może się pojawić ciąża, dziecko, tak? Temat dziecka może gdzieś tam wyjść, że tak powiem, jak najbardziej. Jest to też no, w pewien sposób takie lekkie podejście do pewnych rzeczy. Koziorożec z natury nie jest lekkoduchem, więc może wy poczujecie taką inną energię, że bardziej niż zazwyczaj będziecie chcieli skupić się właśnie na emocjach, na jakichś takich może nawet eksperymentach, powiedzmy, tak, w miłości czy w waszych relacjach. Myślę, że możecie się zbliżyć bardzo ze sobą właśnie na tym poziomie emocji. Natomiast no to jest taka duża energia też życiowa, tak, więc myślę, że tak, ale może też być tak, że będziecie w pewnym sensie mieli różne spojrzenia na jakieś sprawy. No, dlatego ta karta kompromisu, że trzeba będzie tutaj się dogadać, czyli jedno z Was będzie być może no, w jedną stronę, drugie w drugą stronę i trzeba się w tym wszystkim jakby porozumieć, odnaleźć.
Może wrócić jakiś temat z przeszłości, który był wtedy już czymś bolesnym, jakąś taką porażką, jakąś przegraną. No i myślę, że no albo nie został załatwiony w sposób odpowiedni, tak, wtedy, być może coś nie zostało powiedziane, wyjaśnione, przebaczone, przeproszone i tak dalej. I to jak bumerang wraca. Więc jeżeli tak, no to może teraz znajdziecie siłę w sobie i przeanalizujecie to raz jeszcze, być może też przegadacie i doprowadzicie do tego kompromisu, bo finał no, w tej Królowej Pucharów ja myślę, że w sumie ten miesiąc się dla Was skończy dobrze, w takim dobrym znaczeniu takich emocji dobrych, tak, że dojdziecie do wniosku, że uczucia, to co Was łączy, że to jest najważniejsze, tak? I na tym się trzeba skupić. Oczywiście bezpieczeństwo, taka więź też między Wami silna, no i oczywiście wierność, lojalność, że to są te najważniejsze rzeczy i na tym należy się skupiać, a nie gdzieś tam szukać jakichś pobocznych tematów. Więc tu budujemy to, co daje nam to właśnie poczucie bezpieczeństwa, te dobre emocje, wiąże nas ze sobą mocno, dbamy o wierność, o lojalność, o namiętność oczywiście też w związkach. Więc to wszystko jakby stawiamy na pierwszym miejscu. Do przeszłości raczej lepiej już nie wracać. To nie chodzi o to, żeby ignorować tę przeszłość, jeżeli ona tam gdzieś była trudna, problematyczna, w jakiś sposób zachwiała waszym poczuciem bezpieczeństwa, no bo ta czwórka jednak jest, ten dom jest taki no, rozedrgany, tak? Więc no, mogło tak być, że coś się takiego zadziało. No ale jest tu już zmiana, tak? Jest nowy etap, więc skupcie się na tym, co nowe, co dla Was dobre. Sprawiajcie sobie wzajemnie przyjemności, tak? No, czasem takie drobiazgi coś też dobrego robią i jakby pozwalają na to, żeby coś właśnie budować, żeby doceniać, żeby się wzajemnie pochwalić, żeby się wzajemnie dostrzec, zauważyć, tak, żeby nie było jakiegoś takiego ignorowania siebie. No to tyle, kochani. No i myślę, że też nie warto stawiać na ostrzu noża tutaj żadnych spraw, tak? Jeżeli będziecie czuli, że tutaj w dwie strony idziecie, to szukajcie kompromisu, tak? Nie ma takiej potrzeby, żeby koniecznie tutaj tak nieprzejednanie, że tak powiem, ciągnąć w jedną ze stron. Absolutnie nie. Chociaż może taka pokusa tutaj być. Tyle. Życzę Wam cudownego miesiąca maja. No i słyszymy się niebawem.